Piu. O mój Boże! <laughs> Ten strzał przejdzie do historii strzałów. Zostawcie łapeczkę w górę, jak go widzieliście. Szybko. Pamiętaj, że musisz kliknąć subskrybuj ten kanał i 3% zwrotu z kodem MATI. Bum, cyfek, yo, siemanendero. Z tej strony Clone Drone w strefie zagrożenia, a to gra Mattyniu. I dzisiaj <clears throat> kontynuujemy dalej. W sensie przeszliśmy sobie Drone Wars, to ja teraz bym chciał sprawdzić Robot Army V21. Defeat wave upon wave of robots with super last level. O kurczaki, no to super last level. Wydaje mi się, że to może być bardzo trudne. Już wam tłumaczę dlaczego.
Melee bots up close and personal.
Zobaczcie. Od początku samego mamy 5 botów.
No, it is not personal. The melee bots are professionals.
5 botów. Ale w sensie tfu, 5 klonów, chciałem powiedzieć. Fucking macken. Co oni są jacyś tacy wykoksani? Holy fucker Rendino! To jest jakiś poziom trudności zwiększony? Jezus Marian! Ajajaj! Przepraszam za te krzyki, nie wiem, co się ze mną... Jezus Maria. Ja muszę ich przeciąć. No chłopy blokują wszystko. Dobra, kuśtykacz? Nie, nie kuśtykacz. Teraz już kuśtykacz. Essa, wariacie. Okej, i też widzę, że mamy niektóre upgrade'y już w sobie. Mamy na przykład to takie slajdowanie.
Need more desperate screaming and fire.
I to jest spoko. Co jest? Ja miałem młot i takie super już strzały, to po prostu już wszystko jest zaodblokowane praktycznie. No to bierę se armora po prostu. Cholera, no to ja nie wiedziałem, że mam tego wielkiego młota ognistego. No to po co ja walczę czymś innym? Holy fuck. Dobra, ale chyba wezmę łuk sobie chwilowo. <laughs> Essa. Chłop, co myślał, że ma ze mną jakieś szanse, a ja go jadę jak chleb ze smalcem. Boże, no mistrz. Nie sądzicie, że jestem mistrzem? Mi się wydaje, że mogę być. Co najmniej w top 5 graczy Clone Drone in the Danger Zone, ponieważ maksymalnie 7 osób w to gra.
Nice work, human.
<laughs> Nie no, żartuję, sporo osób w to chyba gra. Skoro jest 20 tysięcy mapek do pobrania.
Commend action. I feel inspired.
Ludzie to lubią, ja też to lubię, jest fajna gra.
We could do more with these harvested mines.
Więc możecie zostawić łapeczkę w górę.
So many possibilities.
No i tyle w temacie. Dobra, wezmę sobie jetpacka, żeby był szybszy. W sumie to jest bardzo ciekawe, że mamy tutaj jeszcze odblokowane rzeczy. Jest to ułatwienie. Nie powiem, że nie. Oh no.
Fucking hell. Nienawidzę ich, oni są najgorsi na świecie. Dobra, ten dostał na łeb takiego bunkrownika 30, że mu się odechce żyć. Ten zresztą też. Boże, to było najszybsze rozwiązanie sprawy, jakie w życiu widziałem.
I like this contestant.
Let's hope it does not die horribly in the next battle.
Dobra, zwiększmy sobie energię, żeby więcej latać, więcej strzelać z łuku i tak dalej.
And yet, the human might look beautiful dying on it. There is beauty in action, in movement, in ignoring the expectations of others and letting your spirit soar.
I tym razem nie padniemy jak wczoraj, nie padniemy jak w ostatnim odcinku.
I suppose.
O nie, tutaj są łucznicy. O kurcze pieczone, nawet nie zauważyłem tego. O, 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 o. O, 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 o. Oj, dostałem! Taką strzałą nieprzyjazną, bym powiedział. Dobra. Teraz jest moment. Jest tak na kucaku. Fuck. Połamię mu girę. Czemu ja nie wezmę łuku jak człowiek i nie strzelę mu w baniaka? No właśnie. I teraz tutaj takie pciu, pciu, pciuki. Proste, no po co ja się z nimi bawię, jak ja mogę pciu, pciu, kciuki sobie walić? Tylko musiałbym trafiać pciu, pciu, pciuki. Okej, nieważne, po prostu z młocisza. Ty, oni nie mają stóp. Tylko jeden ma. Czemu to nie trafia? To miało mieć taki super ultra zasięg, a wcale nie czuję, jakbym miał taki zasięg. <laughs> Jezu, ale dostał kokosa na łeb, masakra.
More.
Okej, teraz 200% szersza strzała. I będziemy od niej zaczynali, bo ona jest mocna. Dobra. No coś tam podostawali moim legolasowym trybem uderzania. Oj, oj, oj. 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 Aj, aj, aj. O! Widzieliście ten zamach myszką, który dodał tutaj uderzenia? Dobra. To miało być trudne, a chwilowo powiedziałbym, że jest łatwe.
Yes.
<laughs> Łatwiejsze niż to, co graliśmy w ostatnim odcinku, na pewno. Ale dobra.
This level is unfair.
Nie mówię hop, bo znając życie na ostatnim levelu się wywalę, ale mamy 5 klonów, więc co to jest za problem? Widzę, że dosyć szybko to pewnie przejdziemy, więc potem spróbujemy zrobić sobie Spear Challenge. Okej, strzały jeszcze większe, grubsze. Więc bierem. I jazda. O cholera. Fuck, on broni ich. Kurczę, nie wiem, czy trafiłem. Dobra, dostał.
Będziemy uciekali. Ty, on żyje jeszcze, ten robociarz. Musimy powybijać tych dziadów, bo oni są najgorsi. Dobra. Jezus Maria. O, tego się nie spodziewałem, szczerze powiedziawszy. Jeżeli mam być z wami wszystkimi szczery, nie spodziewałem się, że jak odwrócę się lekko, to dostałem takiego zonka w pysk. Dobra, uciekaj. Dobra, zdaję sobie sprawę w 100%, że tych fioletowych ja nie zabiję, tak? Więc muszę z nimi walczyć normalnie. Aj, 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 się dałem! Się dałem, już nie mogę młotem walczyć, bo nie mam ręki na to. Holender. A, dobra, dwóch poszło jednym strzałem, kolejny padł. Ajaj! Jajajaj. Ucieczka. Dobra. Nie lubię walić tych od góry, bo one są słabe. Okej, i został tylko kuśtykacz. Uff, dobra, straciłem rękę, więc mogę walczyć tylko i wyłącznie mieczem. Jest to smutne,
Very much like a robot.
But not enough for
ale życie nie zawsze jest wesołe.
Not enough.
Więc teraz pytanie, co powinien zrobić?
Why? Why would they make this level?
A, mogę sobie się zreperować. I nie wiem, czy się nie zreperować przypadkiem.
Analysis bot.
Chociaż szczerze, i tak pewnie się zaraz wywalę. Mam 4 klony, więc nie opłaca mi się brać nic poza na przykład blokowaniem. To może być spoko. Skoro nie mogę strzelać z łuku, to po prostu będę strzelał w nich własnymi strzałami. O cholera. Dobra, rozumiem. Biorę łuk, bo widzę, że to może być ciężkie. <laughs> Dobra, ucieczka, ucieczka, ucieczka. O cholera. Ja pierdziule. Dobra. Czemu oni sami siebie nie zabijają? Oj! Zobaczyłem tak kątem oka tego Frajersona. Dostał, dostał, Legolas, Legolas challenge wciąż trwa. Piu. Piu, piu, piu. Piu. Ło! Kuśtykacz został. Dobra, pytanie. Może wezmę łuk po prostu. Okej. O Jezus! Wyjął miecz! Czekajcie, ktoś tutaj jeszcze jest na górze.
Jak ja mam niby go ściągnąć z tamtej góry? A może stąd? Może tutaj jest to wejście. Co jest? Nie no, nie dosięgnę do niego. To zaraz będzie opadało? Dobra, to opada. Więc czas na strzał w locie. Przygotujcie się. Czemu jak ja celuję, to on zaczyna jakby iść? A, bo tutaj się rusza coś. Piu. O mój Boże! <laughs> Ten strzał przejdzie do historii strzałów. Zostawcie łapeczkę w górę, jak go widzieliście. Szybko. Dobra. Endless. Can you reach titanium using only the spear? No chyba nie mam wyjścia. Nie pamiętam, jak się grało spearem. Czy ja w ogóle kiedykolwiek grałem spearem? Jakie to ma ataki?
Spear only.
What about swords?
No.
Lasers.
Not allowed.
Czyli to ma tylko dziubacza. Okej.
Yes.
Dobra.
Begins.
I to nie jest takie mocne, cholera. Bym powiedział. Powiedziałbym, że to jest beznadziejne, nie słabe. Jakie są plusy tej dzidy? Poza zasięgiem jakimś tam miernym. To nawet ich na strzała nie zabija. Ała! No! No panie kolego! Takiego gówna to nie widziałem w życiu. Dobra. Dostał. Ale jeżeli mam dojść do Titanium, a nie pamiętam, który level to jest Titanium, 20, 18? To XD, mam do powiedzenia tylko tyle. Ty, ja mogę takich jakby przesuwać? No nie wiem, no moi drodzy, ja wam powiem tak, chyba nie da rady.
Easy.
The bronze tier is not that hard.
Nie ufam na tyle tej włóczni, żeby upgrade'ować sobie
I'm looking forward to the next chapter.
Yes, the Death Cube is a marvel of level design.
cokolwiek. A może shield?
Let's watch the human perish.
Dobra, dobra. Zaufam sobie, zaufam sobie. Czyli teraz jestem niezniszczalny na co? Na jakiś strzał z łuku, tak? Czy to jest na przykład jednorazowy? Aż przyjmę z godnością strzałę. Okej, czyli blokuję. Dobra, do dupy jest to.
Oh no, the human died.
Good. Let's try a better human.
Nie wiem, to chyba nie wyjdzie. Chyba to nie wyjdzie, nie mogę. Włócznia jest tak cholernie trudna, że to aż głowa mała. Więc nie lubię jej, nie polecam. I w zasadzie to byłoby na tyle. Doszliśmy do brązu 2. Wow. Buziaczki wam wysyłam i do następnego, hej.